Jest rok 1914. W mieście Sarajewo odbył się zamach na arcyksięcia Franciszka Ferdynanda. Wściekłe Austro-Węgry wypowiadają wojnę Serbii, bo chcą pokonać tego, co zabił im arcyksięcia. Lecz nie spodziewali się, że do wojny również dołączy jak i Rosja, a potem dołączą i Niemcy, a chwilę później dołącza również i państwo francuskie. Następnie do wojny dołącza Czarnogóra, Luksemburg, Belgia oraz Wielka Brytania. Na frontach zaczyna się pierwsza wojna. Niemcy przechodzą przez Luksemburg oraz Belgię, żeby dotrzeć do Francji, ostatecznie zajmując ją całą. Lecz na froncie rosyjskim państwa centralne traciły swoje ziemie i przegrywały bitwy na froncie. To nie zastopowało jednak Niemcy, żeby wchodzić coraz głębiej w terytorium Francji. Front rosyjski się bardzo zmieniał. Austro-Węgry tracą jeszcze więcej terytorium. Za to Niemcy odzyskują swoje stracone ziemie i wchodzą nawet i w tereny Polski. Ale zrobili to niestety kosztem utraty kawałku ziem przy Paryżu. Na nieszczęście Niemiec Rosja odbija trochę terytorium na ziemiach Polski, ale za to po drugiej stronie do mocarstw centralnych dołącza Imperium Osmańskie, które bardzo prężnie wchodziło na tereny jak i Persji, jak i Rosji, a z drugiej strony zajmowali jeszcze niewielkie kawałki półwyspu Synaj. Jednak nie spodziewali się, że Persja i Rosja odbiją ziemię, które stracili, a w najbliższych dniach stracą jeszcze okolice miasta Van. No ale nie wszystko było takie piękne dla Rosji, ponieważ przegrywała na froncie z Niemcami i Austro-Węgrami, tracąc nawet i Warszawę oraz wcześniej zajęty Lwów. Do wojny dołączają również i Włochy po stronie Francji, Wielkiej Brytanii oraz Rosji. Na nieszczęście Imperium Osmańskiego tracą one dostęp do Zatoki Perskiej, a Niemcy zyskują coraz dalszą kontrolę nad terytoriami Rosji, zbliżając się coraz bliżej Mińska, Kijowa, czy nawet i Petersburgu. Po stronie państw centralnych dołącza również i Bułgaria, a państw pomagających Rosji dołącza Rumunia. Serbia ostatecznie kapituluje, lecz do konfliktu zostaje włączona Albania. Czarnogóra kapituluje, a Albania traci swoją północną część terytorium. Na froncie Rosji i Imperium Osmańskiego Imperium Osmańskie traci jeszcze większą część terenów, a Rosja prowadzi kontrofensywę na tereny Niemiec oraz Austro-Węgier. Kiedy Bułgaria wchodziła do miasta Dobrich, to w tym czasie Rumunia zajmowała Transylwanię, a Rosja Lwów. Lecz podboje Rumunii nie potrwały za długo i straciła kontrolę nad swoją stolicą Bukareszt. Tymczasem Grecja, która też została wciągnięta do wojny, odbija południe Albanii oraz Macedonii. Na froncie niemiecko-francuskim Francja rozpoczyna niewielkie bitwy które w większości wygrywa i odbija niewielką część terytorium, lecz niezbyt znaczącą dla wojny. A Imperium Osmańskie traci jeszcze większą część Iraku oraz północnej Turcji. Wojska bułgarskie i austro-węgierskie wkroczyły jeszcze wyżej do Rumunii, a Austro-Węgry odbiły z powrotem część Galicji i Lodomerii. Na południu Imperium Osmańskiego wyzwala się Królestwo Hidżazu, które zajmuje całą Arabię Osmańską, a sułtanat Egiptu odbija niewielką część Półwyspu Synaj. Po pewnym czasie wchodzą również i w okolice miasta Jerozolimy. Sytuacja w Europie była coraz lepsza dla państw centralnych. Zyskały one kontrolę nad częścią Włoch, przede wszystkim miastem Wenecją, oraz kontrolę nad wyspami estońskimi. W Persji Brytyjczycy zyskali całe południe państwa oraz zajęte terytorium osmańskie przez Persję. Lecz stała się rzecz, która zmieni całkowicie losy wojny. W Rosji rozpoczął się bunt komunistyczny, który zaczynał się w Petersburgu, tereny w okolicach Mińska oraz pod Moskwą. Bunt ten szybko zyskał kontrolę nad Moskwą i rozprzestrzeniał się w bardzo szybkim tempie, przez co ostatecznie Finlandia zdobyła swoją niepodległość. Komuniści powiększali swoje zasięgi coraz bardziej, lecz ostatecznie weszli również do Finlandii, zajmując im miasto Helsinki, a państwa centralne z sukcesem skapitulowały Rumunię i zaczęły wchodzić w coraz głębsze terytorium Rosji. Państwa centralne miały ułatwioną sytuację, bo jak gdyby nic mogły wejść w coraz większe tereny Rosji, rozprzestrzeniając się i zajmując nawet i całą Ukrainę. Resztki Rumunii, które wcześniej zostały zajęte, weszły w współpracę z tymczasowym państwem mołdawskim i zaatakowały Austro-Węgry, a Imperium Osmańskie z sukcesem odzyskało zajęte przez Rosję tereny, lecz zyskali kontrolę nad Palestyną. Sytuacja w Finlandii została opanowana, lecz Helsinki przeszły pod kontrolę państw centralnych, a Brytyjczycy wylądowali na Półwyspie Kolskim. Grecja, która wcześniej wygrywała bitwy, na ich nieszczęście straciła całą kontrolę nad północą państwa, a wojska centralne zbliżały się coraz bliżej Aten, ostatecznie do nich wchodząc i zajmując je. Gdy Imperium Osmańskie lądowało na Krymie, Rosja odzyskała kontrolę nad częścią swoich ziem na Kaukazie, ale przede wszystkim zaczęli odbijać coraz większą część swoich ziem, zbliżając się coraz bliżej Moskwy, a armie niemieckie znów zbliżały się pod Paryż. Komuniści z Rosji tracili coraz większą część terytorium. Na rzecz Imperium Osmańskiego stracili Gruzję, Armenię oraz Azerbejdżan oraz wciąż byli napierani ze wschodu od zwykłych Rosjan. Finlandia ostatecznie Odzyskała swoją stolicę Helsinki, lecz dołączyła do państw centralnych. Ostatecznie Grecja wyszła z wojny, tracąc północną część swoich terytoriów, a Imperium Osmańskie rozpoczęło ofensywę, żeby zająć stracone przez nich ziemię. Ostatecznie wojska niemieckie były tuż pod Paryżem i ostatecznie udało zająć się im te miasto. Po stronie włoskiej Austro-Węgry z wielkim impetem ruszyły na Włochy, ostatecznie wchodząc do Rzymu. Bolszewicy stracili tak naprawdę większość swoich ziem, które wcześniej posiadali. Zostali okrążeni z każdej strony w Moskwie, a Rosja zyskała kontrolę nad terenami zajętymi przez Brytyjczyków na Półwyspie Kolskim. Austro-Węgry nie zatrzymały się jednak w samych Włoszech. Szybko przebiły się przez Alpy, wchodząc do Nicei i zbliżając się do Marsylii. A Imperium Osmańskie zyskuje z powrotem kontrolę nad całą Palestyną i wchodzi do Hidżadżu. Ostatecznie Rumunii udaje się zyskać niepodległość i nie jest wdana już w żaden konflikt. W przypadku bolszewików zostali oni tylko w samej Moskwie i w miejscowościach przy niej, lecz po pewnym czasie po prostu upadli. Ostatecznie z Francją, Belgią oraz Włochami został podpisany pokój. Na nieszczęście Włoch rozpadły się one na cztery państwa: Królestwo Obojga Sycylii, Państwo Kościelne, Socjalistyczną Republikę Włoską oraz Republikę Włoską zarządzaną przez Austro-Węgry. Francja wciąż była taka sama, lecz straciła panowanie nad terenami przy mieście Nancy oraz Epinal. Luksemburg został zaanektowany przez Niemcy, a tereny na południe od Namura oraz w okolicach miasta Liż zostały zajęte również przez Niemców. W Europie Centralnej oraz Wschodniej również podpisano pokój z Rosją. Pod kontrolę niemiecką wchodzi Estonia, Łotwa, Litwa, Białoruś, Polska oraz Ukraina. Zakończyła się również wojna między Iranem oraz Imperium Osmańskim. Zostaje wyzwolona Armenia, Azerbejdżan oraz Gruzja, a na południu Rosji powstanie państwo Doń-Kubań, które będzie kontrolować całe tereny Kaukazu. Poprawiono również granice w Europie Centralnej oraz Wschodniej, a na Bałkanach również ustalono nowe granice po wojnie, gdzie Serbia, Czarnogóra oraz Albania zyskują niepodległość. I tak wygląda mapa w roku 1921. Jeśli nie wiecie, to na Discordzie są zapisy na Wojnę Widzów Age of History 2, więc jeśli chcecie uczestniczyć w Wojnie Widzów, to serdecznie was zapraszam. Oczywiście ten filmik to była propozycja z komentarza. Jak coś, to chciałbym powiedzieć, że propozycja, która będzie w następnym odcinku, to będzie ta, która będzie miała najwięcej lajków. Więc jeśli chcecie, żeby jakaś propozycja była, to po prostu dajcie jej lajka. Ja zobaczę, że o, ta ma na przykład, nie wiem, więcej lajków niż inne, to po prostu tą zrobię. Tak samo było w tym przypadku, więc no, tylko mówię, żebyście wiedzieli. Więc co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!